Jesienny poranek, wstaję. Poszedłbym zajarać, bo takie mam zwyczaje. Rozumiem ludzi, co nie czają mnie. Nie każdy potrzebuje cząsteczki T H C. Może to cię zdziwić, ale ja też. Nieporobiony piszę właśnie ten tekst. Już na stałe sobie w bani pozmieniałem. Robię to, co zawsze robić chciałem. Rozwój osobisty jest dla mnie zajebisty. Ćwiczę banie, trenuję, nad wszystkim zapanuję. Kreuję swój charakter, nie chcę zrobić z siebie pizdy. Staram się utrzymać styl, więc szajsu nie kupuję. Nie słabe G, nie tanie browary. Choć alko na szczęście rzuciłem stary. Szarą masę wolę rozwijać niż zapijać. Ty i tak pewnie nie wiesz, co tobie bardziej sprzyja. Nie mówię chyba, gdy dobrze o czymś wiem. Nie jestem pewien, to się nie odzywam. Coraz mniej oceniam, choć lat mi ubywa. Pływam jak ryba, środek transportu to dywan. Nie zrozumiesz tego, jak jeszcze nie zbakałeś się. Nie wiesz też o C B, bo nie zrobiłeś tego. Nie przychodź do mnie z opinią bez podstaw. Oceny innych i plotki weź to zostaw. Ja nie każę jak wadzę, tylko ci dobrze radzę. Nie musisz tego słuchać, możesz mieć na uwadze. Jak wnioski wyciągnąłeś, to nie jesteś ciołek. Jak czujesz, że nie, to i tak to jebie mnie. Przyzwyczajony jestem do braku zrozumienia. W dzisiejszych czasach niczego się nie docenia. Wachlarz możliwości, jeszcze więcej narzekań. Ja stąd uciekam, opada mi lewa powieka.